Na Tamce, w zwróconym frontem do Zamku Ostrogskich nowo wybudowanym Centrum Chopinowskim, ostatnie prace przy urządzaniu wnętrz. Nowoczesna bryła doskonale kontrastuje ze starą budowlą. Wnętrza pomieszczą księgarnię, bibliotekę, fonotekę i fototekę Narodowego Instytutu Fryderyka Chopina. Siedmiopiętrowy budynek będzie także siedzibą instytucji związanych z Chopinem, między innymi Instytutu Narodowego i Towarzystwa Chopinowskiego. Jest też miejsce na kawiarnię i punkt informacji turystycznej. Otwarcie wkrótce. Kamery zainstalowane na warszawskich mostach kontrolują dokładnie te przeprawy i to, co się dzieje na brzegach rzeki. Obraz z nich dociera do Komisariatu Rzecznego Policji, gdzie przez całą dobę trwa dyżur na stanowisku monitorującym. Wszystkich kamer jest w mieście 768. Stale czuwają nad naszym bezpieczeństwem. W zakładzie obsługi systemu monitoringu podgląd prowadzą dyżurni. Obraz dociera też do stołecznego stanowiska kierowania warszawskiej policji. Dzięki systemowi monitoringu tylko w ubiegłym roku policja i Straż Miejska interweniowała skutecznie 9000 razy. W ursynowskim ratuszu, w Wydziale Obsługi Mieszkańców, kolejna wystawa z cyklu Artyści związani z Ursynowem. Tym razem są to ursynowskie fotografie Jacka Bojarskiego. 20 prac znanego fotografika i pedagoga można oglądać od wewnątrz w czasie pracy urzędu i od zewnątrz przez całą dobę. Na zdjęciach dzielnica, która, jak się okazuje, kojarzy się nie tylko z wielkim blokowiskiem. Niektórych miejsc warto poszukać i spojrzeć na nie okiem artysty. Czekany, raki, zabezpieczenie i można ruszać w górę. Dziś zaczyna się już topić, ale przez mroźne miesiące w Warszawie na Żeraniu funkcjonowała jedyna tego typu lodowa ściana wspinaczkowa. Fani takiej wspinaczki nie musieli jechać w góry. Bezpiecznie, acz z dreszczykiem emocji można się zmierzyć z lodem i ze sobą. Po każdym wejściu ściana wymagała co prawda odnowienia, ale satysfakcja ze zdobycia ponad 6 metrów zmarzliny była podobno niebywała.
W Domu Polonii przy Krakowskim Przedmieściu przez 172 godziny od 22 lutego do 1 marca w dzień i w nocy trwa maraton muzyki Chopina. Na te najdłuższe urodziny niektórzy wykonawcy przyjeżdżają z odległych stron kraju. Publiczność nie zawodzi. Miłośnicy twórczości wielkiego kompozytora pojawiają się przez całą dobę. Warto wpaść i posłuchać o dowolnej porze. Wstęp jest wolny. Wielki finał 1 marca.